Uff, okej. <laughs> Jestem gotowa, by wyjść za tej głupiej beczki.
<laughs> Ja niekoniecznie. Bo mam takie głupie wrażenie, że on może być w każdej chwili koło nas.
Bo on może być w każdej chwili koło nas.
Ale ja to wiem. Słyszę go?
Nie, to chyba powiew. Powiew wiatru.
Jasne.
Please, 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 please.
Weź mam stres.
Dobra, nie ma go.
Zaraz będzie.
Nie, już nie będzie. Nie ma mowy.
Buga, buga.
Ja nie pozwalam. Na razie.
Takie ła! <laughs> A zdziwiłabym się.
Co za bez sensu pomieszczenie w ogóle. My tutaj przyszliśmy tylko po to, żeby, bo ja wiem, uruchomić.
Krzesiwo.
<laughs> Nie wiem, wziąć krzesiwo i uruchomić tego gościa.
Jakiego gościa?
Cienia, no.
A.
Zresztą sam tam wylazł. Ty, coś, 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 coś jakoś tak skacze, nie?
No.
Okej, a więc... Ty weź w mordę, ja tego nigdy wcześniej nie...
Fajne. To pewnie gorset po tej lasce, co się darła ciągle.
Nie. No na stówę.
Ciemno, ciemno.
Jest oliwa, haha, ha.
<laughs>
Co wy ludzie. Nie ma o...
Zamykaj, zamykaj.
Już zamknęło, spokojnie. No i w zasadzie już możemy iść.
Wiesz w ogóle do kiedy?
Co do kiedy?
Nagrywać?
A.
Hmm.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Już nie zgrywamy się.
Koniec.
Teraz po prostu będziemy stąd wyłazić.
<laughs> Piesek na chórek.
Piesek na chórek.
<laughs>
I fuck, bo ja nie wiem z której strony. Czy on w ogóle polazł, czy po prostu...
Ja, mamusiu.
Zginął się? Oczywiście, że nie.
Nie odwracaj się. A, <laughs> to nie ta gra.
To było bardzo śmieszne, gro.
<laughs> Ale nas zrobili.
Ja nie mogę. No.
Boże, dziewczyno!
Co nie, ja to jej zginiemy, ja ci mówię.
Mówiłem ci, też piszczysz?
Jezus Maria, nie wiem gdzie.
Ty chowaj się!
Gdzie mam się chować?
Przy ścianie.
Przy której?
Tam.
Fuck.
Witajcie w kuchni.
Nie. To były tylko drzwi go.
<laughs>
Ja. Weź tą beczkę.
No, kładę ją.
Ojej, ojej.
Już nie wejdzie.
Wania za beczką.
Nie, miałam na niego znaleźć jakieś ostre określenie, ale...
Brawo, bardzo ostre, już nie wejdzie.
<laughs> Nie, po prostu w końcu nie znalazłam go.
Ojej. Spokój.
Nie, no dobra, już go pewnie nie ma.
Jasne. Weź, weź, nie. Jak on tu będzie?
Pewnie będzie kolejne... <laughs>
Dominika!
To było bardzo śmieszne.
Sonia się z was śmieje.
Klaudia, umiesz mruczeć?
Słucham. Nie. Czekaj, chyba ktoś to mówił kiedyś, nie? Tak mi się coś skojarzyło właśnie.
Klaudia.
Tak?
No.
Ale nie, wcześniej, wcześniej.
Druga Klaudia. A.
Wcześniej tam przed Klaudią, w ogóle przed Klaudią.
Aha. <laughs> No zamrucz dla widzów, proszę.
Nie! <laughs> No chyba, że ktoś mnie ładnie poprosi. Ale ty się nie liczysz i Dominika też.
Prosić w komentarzach, ja bardzo chcę słyszeć, jak ona mruczy.
<laughs> Ej, Dominika już się śmieje ze mnie, no!
Ojej, ale krew.
O, zmiana wystroju wnętrz. Pięknie.
Kolczasty kręgosłup, super.
Glut, glut. Dobra.
Mięso.
Go, go, go. Ech, dobra, no to idziemy do maszynowni.
Serio? To już tutaj?
Mm. Czy weź, znowu zapomniałem jaka jest ta kombinacja w końcu. Mm, no, musiała się męczyć. Czupa.
Osiem i osiem.
Wiem, że osiem i osiem. Dzięki. Dziękujemy.
Hmm?
Dominika! Weź się nie pogrążaj.
Sama się nie pogrążaj, nie chcę cię myśleć.
Dobra, no nie chcę jej się. No tak myślałam.
No właśnie.
Iga, nie myślałaś.
Dziękuję.
Ha, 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 ha. Bardzo śmieszne.
Aha.
I dawaj jeden i cztery.
Teraz spróbujemy moją kombinację, bo ja chcę jeszcze wykazać się. To by było na tyle z mojego wykazywania się.
Dawaj jeden, cztery i trzy.
Jeden.
Trzy i jeden, cztery.
Taki. Przepraszam.
<laughs> Durna gałka.
No. I
I to w dół. I dupa.
nie zaprzeczę. Um, kurczę, znowu zapomniałam, no.
Adequatio, adequatio, adequatio presus. Wiecie, w ogóle łacina jest bardzo fajna.
No, kontynuuję, no w sumie to już zdaje się, że mówiliśmy.
No. <laughs>
<laughs> Tak, jak jest A i E się czyta jak E, jak jest O i E to się czyta jak E i w ogóle.
Q i U to jest kwy, kwy, kwa.
Kefy, kefy.
Nie zanudzajcie widzów.
Na przykład jak ludzie czytali aqua, to to jest akwa.
No, bez różnicy.
Dziwnie.
A pa, pa, pa.
Akwaregia. Dobra. E, <laughs> muszę się skupić na tym spoko.
Regia.
E, z powrotem. Mm. Chwilę, wiesz, ja tak patrzę i nie rozumiem. Dobra, już, już wiem. <laughs> Mm, to już może zrobię... O nie, tak nie zrobię.
<laughs>
Załóżmy, że zrobię...
Tak nie zrobisz.
No, muszę wstać.
<laughs> Dobrze, że go tu nie ma.
Załóżmy, że zrobię... Tak? Tak, tak nie działa. A w ogóle to mamy? Trochę za dużo. <laughs> No i wszystko jasne, yo. W ogóle. Um, nie, chwilę. Odwrotnie, tak? I to po środku.
Ostatnio nie zostawiłaś nic w środku.
Posta- ja właśnie, że zostawiłam. O Jezusie! Boże. No, normalnie...
<laughs>
O, Iga, jakieś propozycje?
Osiem i osiem.
Nie ma osiem.
Naprawdę.
Zakończcie odcinek, powiecie, że
Nie znasz rzymskich.
Nie ma osiem.
Pięć i trzy to osiem.
No, właśnie mam sześć i dwa.
Albo pięć i dwa i jeden.
Ja mam sześć i dwa obecnie. Dobrze, będę miała. Trzy, trzy. Ale mam już.
Dawaj, dobrze. To tu i to tu.
To tu, a to tu.
No.
I to po środku. Eee, nie działa. Ej, no.
A przecież osiem i osiem.
ktoś was nie lubi.
No, czekaj chwilę. E, sześć i dwa. Hmm. Um, trzy, trzy i dwa. Hmm. Ej, no dupa.
Mówię, nic po środku nie możesz zostawić.
Mogę. Ostatnio zostawiłam.
Nie możesz.
Mogę. Jak się wkurzę, zaraz zobaczę ile... Nie, nie zobaczę. Usunęłyśmy. <laughs> Um, kurczę, zanudzamy ich, bo nie możemy od razu tego zrobić, to jest głupie. Um, nie tu, tylko zadania? Nie, nie zadania. Pamiętnik? Nie. Wskazówka, dobrze.
Dobra. No nie, no w sumie to nam nic nie dało. Ale głupio.
O Jezusie słodki.
Beznadziejnie. Weź no, daj sobie. Dobra. Eee, coś innego. Wymyśl coś, proszę.
Dalej. Pierwsze, trzecie i czwarte. Do góry.
Pierwsze. Trzecie. I czwarte.
I dupa, bo już wtedy było osiem. Więc czwarte olej. Olej dawaj w dół albo nie wiem.
Co, co?
Bo już jest osiem. Czwarte dawaj w dół, czy co?
Chwilę. To jest osiem. <laughs>
No i tu też będzie osiem, jak jedynkę weźmiesz w dół.
Mm. Tak? Nie, to jest pięć i pięć.
No. Pięć i dwa. Co jest na środku przecież?
Ale nie, nie jest to chyba.
Na środku.
Dobra, może. Dobra, czekaj, gdzie?
No jest siedem.
Tu. To.
A nie dupa, bo to nie jest jeden.
No właśnie, haha! Uhuhuhu. <laughs> Nie, wiesz co, chyba...
A gdybyś to wzięła w dół.
Nadaję.
No. To wzięła w dół.
Tak.
To wzięła w górę.
Teraz strzelasz, czy co?
To jest dobrze. Widzisz, jaka jestem mądra?
Jej! Czasem ci się zdarza.
Ha, ha, ha. Ty jesteś ta od roboty, jestem ta od myślenia.
Nie pamiętasz mnie? Staliśmy coś takiego?
Nie.
<laughs> No właśnie. Ewentualnie jeszcze mogła być taka opcja, że nie pamiętam. Mi się nawet pewnie nie skapnęła.
To jest naprawdę prostackie.
Tak, to jest bardzo proste. No bo po samych nazwach można oczywiście, mimo tego, że są po angielsku.
Mhm.
Um, można się domyśleć. Tadam. Wszystko to na miejscu.
Bierzesz koło zębate i idziesz stąd.
Idziemy. Bo on miał...
Daleko hen hen przed siebie.
W zasadzie to chwilę na dół jesteśmy na miejscu.
Iga, proszę cię, nie śpiewaj.
Ale ja nie śpiewam.
Aha, na pewno.
Okej.
No mówcie, nie zanudzajcie.
Nie wiem, czy już, już mogę wsadzić? Dobra. Um, a więc musimy uruchomić tą maszynkę, więc trzeba tutaj wsadzić węgiel.
I to są trzy kawałki.
Dobrze, już teraz pamiętam.
Bo ostatnio trułam jej ciągle trzy kawałki, a ta mnie nie słuchała, po jednym wkładała i co chwilę sprawdzała, sprawdzała, sprawdzała. No w sumie trzy razy tylko.
Mhm. <laughs> Ale...
Ale też tak mnie nie słuchała. A wy mnie posłuchajcie, to wam na dobre wyjdzie.
E, tam.
To są ich geny, one obie mnie nie słuchają.
No, prawda.
Dobra, jeszcze...
Ale tam poleciłaś.
Ohoho. Dobra. O, jeszcze jedno.
Jeszcze jedno. Jeszcze jedno tam gdzieś dalej jest.
Wiem. Chociaż może jeszcze jest też tutaj, ale nie jestem pewna.
O.
Dobra, numer. O, o, o.
Krzesiwo. <laughs>
Iga basem zajechała.
No. Sorry, niżej nie potrafię. Za to Klaudia potrafi.
Ale się nie wiem chwalić.
Pochwali się w następnym odcinku.
Mm. Mm, mm.
<laughs> Aha. Ona jak zajedzie tym swoim barytonem, to po prostu... Ojej ja.
No, chyba sopranem.
Sopran jest wysoki.
A czemu w ogóle gadacie?
No właśnie.
O Klaudii barytonie. <laughs>
Nie no, Iga, ty to już w ogóle się możesz pochwalić basem, nie?
Oczywiście!
A właśnie, bo to już działam, tak sobie stoimy bez sensu. Mm. To skojarzysz w ogóle.
A ty wiesz, że ja zapomniałam przeczytać.
Ale co? Au, fuck, nie jestem na... Przepraszam.
<laughs>
Chyba trzeba gdzieś umieścić jakiś ten, że, że są bluźnierstwa.
Chodź.
Znaczka. No niektórych to może wiesz.
No ale przecież jest po angielsku, nie każdy zna angielski.
Aha.
Ewentualnie powiem jej, że mnie nie było i nie ma prawa mnie pytać.
To taka
<laughs> Tak a propos zwolnienia.
A, to w zasadzie tylko już. Koniec, dobra.
Ludzie, mogę.